Kiedy sklep potrzebuje doktora, lekarza sklepu? Wtedy w paru przypadkach. Pierwszy to jest wtedy, kiedy idzie bardzo dobrze, czyli trzeba sprawdzić, co się dzieje w tym sklepie, zobaczyć też, jak wyglądają inne sklepy w otoczeniu, żeby wiedzieć, jaki jest potencjał lub jakie są zagrożenia. To jest jedna rzecz. Kolejnym etapem jest wtedy, kiedy odczuwamy lub widzimy moment, w którym albo spada sprzedaż. Oczywiście to jest bardzo różnie. Sieci mają bardzo dobrą analitykę, czyli analizują, kiedy mamy średni paragon, jaka jest jego wielkość. I przechodzimy do sklepów, na przykład, które w Polsce są, właściciele są właścicielami prywatnymi sklepów, mają tak zwaną miękką franczyzę, czyli jakąś część towaru biorą od głównej hurtowni, od danej marki, pod której jakby szyldem widnieje sklep spożywczy, to oni bardzo często nie analizują, nie wszyscy, bo znam takich, którzy analizują, nie analizują średniego paragonu. Nie wiedzą, ilu klientów też było, tak? To jest też gdzieś tam, niektórzy jeszcze zeszyt prowadzą. To jest nasza rzeczywistość, ja ciągle jakby pracuję na rynku ze sklepami i wiem, jak to jest. Z drugiej strony już naprawdę niewielu będzie analizowało ilość linijek na paragonie fiskalnym, czy tak naprawdę ile znajduje się w koszyku średnio produktów. Czyli ja wtedy widzę, że jeżeli na przykład z powodu inflacji średni paragon mi idzie do góry, a mam na przykład spadającą ilość, to tak naprawdę wiem, że tylko ceny podrosły, a jest mniej produktów.